Sponsorem programu jest Ogólnopolski Cech Rzeźników, Wędliniarzy, Kucharzy.
Dojrzewa jabłko po jabłku i wyjeżdża z sadu.
Jesteśmy już po zbiorze Gali, Goldena, Red Prince'a. Pozostaje nam jeszcze do zbioru części Jonagoldów, Red Deliciousa, Idareda i pozostałe odmiany, których nie jest dużo, w stylu Fuji i Braeburn.
Raz, dwa i pozbierane.
Rynek jabłek w tym roku może się okazać bardzo ciekawy, ponieważ jabłka nie ma. Autentycznie jabłka jest dużo mniej. U nas w sadzie jest połowa tego, co zazwyczaj. Zagospodarowanie naszych owoców jest wielorakie. Część trafia od razu na sprzedaż, część na przechowanie, część na soki.
W sadzie owoców wiele, ale to jabłka są najważniejsze.
Jabłka u nas stanowią większą część produkcji. W związku z tym musimy tak planować, żeby nam starczyło na cały sezon.
Będzie dobrze, bo za jabłka w tym sadzie odpowiedzialność ponoszą teraz krasnoludki. Dojrzały winogrona w dolnośląskich winnicach.
Powiedziałabym, że mamy na Dolnym Śląsku boom na winiarstwo. Coraz częściej usuwamy sady albo karczujemy stare nasadzenia roślin jagodowych na rzecz winnic. Mamy i bardzo doświadczonych winiarzy, którzy już mają 10 albo nawet nastoletnie doświadczenie w produkcji wina. Mamy też wielu bardzo młodych winiarzy, którzy przede wszystkim wybierają fajne lokalizacje, dobierają bardzo ciekawe odmiany, bardzo dużo się uczą.
Istotna jest też skala.
Nasze winiarstwo jest winiarstwem manufakturowym. My produkujemy niewielkie ilości. Absolutnie nie będziemy nigdy cenowo konkurować z winnicami, które mają kilkaset albo kilkadziesiąt albo kilka tysięcy hektarów.
Dlatego krajowe winiarstwo to nie tylko wino, to także enoturystyka w najszerszym pojęciu. A i z surowcami winiarskimi można jeszcze sporo zdziałać.
Zaczęliśmy produkować piwo w zeszłym roku. Ja tak się śmieję, nazywam to trochę takim winnym recyklingiem, bo wszystkie te tak zwane odpady, które zostają nam po produkcji wina, chcemy wykorzystać. I właśnie w przypadku piwa wpadliśmy na taki pomysł, żeby te wytłoki, które zostają nam z tej produkcji, użyć właśnie na przykład do warzenia piwa.
Są też tacy konsumenci, którzy nie do końca za winem przepadają i dla nich te inne, alternatywne, że tak powiem, produkty z dodatkiem winogron albo wyprodukowane z winogron są naprawdę bardzo przydatne.
Nie tylko piwa z dodatkiem moszczu i piwa, które leżakują w beczkach po winie, ale także okowita. Pierwotnie produkt destylacji wina gronowego.
To jest taki nasz regionalny właśnie produkt, który tutaj robimy z naszych win.
Jest rozwój i jest już dorobek, a nawet czas na pokoleniowe zmiany.
Robienie wina to jest, tak jak zawsze powtarzam, jest to sztuka w pewnym sensie.
I piękna przygoda, prawda? Na całe życie można powiedzieć. I można się chwalić tym, można delektować, także jak najbardziej bym to powtórzył.
Winorośl to długowieczne pnącze i rosnąc mocno się czepia. Zbiory soi zapasem, ale nie ma co się spieszyć.
Deszcze przyszły i soja zaczęła rosnąć od nowa. I soja zaczęła rosnąć od nowa i trzeba w tej chwili odczekać chwilę czasu, żeby ją można było pozbierać. No.
Rolnik poznał soję późno, ale przekonał się do niej szybko.
Ta roślina jest w moim gospodarstwie, które ma w granicach 200 hektarów, jest rośliną do płodozmianu rewelacyjną. Niech się rzepak czy inne rzeczy schowają, jaka jest soja. Po soi pani sieje pszenicy, zapomina pani, że pani w ogóle ją posiała. Tylko trzeba by było opryskać chemią na chwasty i poczekać do żniw.
Na trudne czasy i nieurodzajne pola dobra soja.
Stałem się ekologiem, bo przestałem stosować chemię, bo finanse na to nie pozwoliły po prostu. I nawożenie, soja jest po to w polu, bo ona nie potrzebuje praktycznie nawożenia żadnego. Ona rośnie sama sobie.
Ze zbytem też problemu nie ma, to zakontraktowana uprawa nasienna. Zakwitły wrzosowiska, było co zbierać.
W tym roku te deszcze, które przechodziły, spowodowały to, że ten wrzos, który w tamtym roku był taki szary, obumarły, w tym roku odżył. Młody wrzos się pojawił i ten młody wrzos nektarował. I może nie było rewelacji, ale ten miód wrzosowy się pojawił.
Pszczelarze z Lipnicy wywieźli na wrzosy tylko 36 uli, dla tradycji i dla smaku.
Robimy to bardziej hobbystycznie, też dlatego, żeby zachować miejsce, które jest przypisane nam przez nadleśnictwo w Przemkowie. Te miejsca są ściśle określone i ich ilość jest też ograniczona.
Miody z wyraźną przewagą jednego gatunku roślin były w tym roku rzadkością w lipnickiej pasiece.
Także uzyskaliśmy najcenniejsze miody, bo uważam, że miody wielokwiatowe są najcenniejsze, bo tam jest wszystko praktycznie rzecz biorąc i no, jeśli dieta jest urozmaicona, to i człowiek się z tej diety cieszy, a organizm szczególnie.
Pszczelarze pracują, pszczoły już wypoczywają.
Teraz już przygotowujemy pszczoły do zimowli, czyli zwężamy gniazda, sprawdzamy ilość pokarmu zimowego, no i dostosowujemy, czyli albo uzupełniamy tą ilość tak, żeby starczyło na całą zimę, a jak już jest wystarczająca ilość, to tylko zwężamy gniazda, czyli dostosowujemy ilość ramek do pszczół w danym ulu.
To magazyn miodu w pracowni pasiecznej, słodki skarb. Z tego trzeba utrzymać pasiekę, bo na zapylaniu, choć nieodzowne, zarobić się nie da.
Święto mięs jak mięsopust, tradycyjnie i dosyta z mięsem, w tym wypadku drobiowym, w roli głównej.
Zapraszamy Was na liczne, nieodpłatne degustacje. Proszę Państwa, jesteśmy tutaj w ramach naszej imprezy kulinarnej Świętomięs Polski z drobiem. Finansowanie zapewnił Fundusz Promocji Mięsa Drobiowego i dzięki temu mogą Państwo nieodpłatnie korzystać z tych przysmaków drobiowych.
Mega patelnia świętomięsna powoli się zapełnia.
Mamy tutaj cebulę.
Świętomięsny kocioł wydaje danie po daniu.
Jest to zupka z kurczaka, z piersi z kurczaka.
Działa mięsna wszechnica. Trzeba wyjaśnić konsumentom, ile dobrego w drobiowym mięsie.
Proszę nie zapomnieć o substancjach, jak mówiłam, naturalnych przeciwutleniaczach, spośród których w mięsie drobiowym wyróżnia się karnozyna i anseryna, tak? Że są to naturalne przeciwutleniacze odpowiedzialne za wyłapywanie wolnych rodników i zapobiegające zmianom nowotworowym, co w czasach współczesnych jest szczególnie ważne.
Ona bardzo lubi kurę.
Lubię kurę. Dużo takich zup gulaszowych w stylu takich właśnie stew, jeżeli po angielsku to się nazywa, z warzywami, dużo sosów i takich rzeczy.
Przede wszystkim jemy polskie kurczaki, jemy ich bardzo dużo. Są to bardzo dobre i bardzo zdrowe kurczaki. Mamy zresztą dość duży wybór drobiu, bo mamy tradycyjnie chowany drób, mamy konwencjonalny, niekonwencjonalny, także możemy kupić jakiegoś sielskiego, zagrodowego bądź jeszcze innego kurczaka, także cała szeroka gama produktów.
Rośnie produkcja mięsa drobiowego. W ubiegłym roku osiągnęła ponad 3 miliony ton.
Najwięcej to lubię rosół, ale taki rosół z domowego kurczaka. To jest najlepszy rosół.
Oczywiście indyk. Indyk. To koniecznie. Kaczka to głównie. Ale tak staramy się właśnie najbardziej indyka.
To również dobre źródło tryptofanu. Jest to aminokwas, który jest prekursorem serotoniny, zwanej potocznie hormonem szczęścia i odpowiedzialnej za dobry nastrój, dobrą energię, czego Państwu dzisiaj życzę i zapraszam, bo danie z udziałem mięsa indyczego będzie jeszcze dzisiaj możliwość degustacji, a będą to tak zwane mini burgery, gdzie wkładem będą właśnie takie klopsiki, tak? Takie klopsiki przygotowane z mięsa drobiowego.
Marchewka już jest, kurczak jest, cebulka jest. Jeszcze dobrą godzinkę i będzie gotowe.
Polska jest nie tylko unijnym liderem w produkcji drobiu, ale i w jego eksporcie.
Z oznaczeniem produkt polski, tak, żeby Państwo tego znaku czy tego oznaczenia nie ignorowali, żeby mieli tą świadomość, że w ten sposób dokładają swoją cegiełkę do wspierania naszego polskiego rolnictwa, bo polski drób jest naprawdę dobrym drobiem.
Bardzo dobra w ogóle zupka, bardzo dobry zestaw.
Bardzo dobre. Dokładnie.
No kurczak bardzo dobry, mięciutki.
Chwalimy kucharzy, bardzo dobre smakowo. Impreza naprawdę bardzo.
Bardzo dobry pomysł w ogóle.
No, jeżeli chodzi o spożycie, to przede wszystkim kurczaki, później kaczka, indyk i na końcu gęś. Gęś świetna, cudowna, wspaniała, ale bardzo droga, niestety.
Mamy tutaj przepysznego indyka, którego używamy teraz coraz częściej. Mamy kaczkę, która jest królową naszych stołów, ponieważ pyszna kaczka jest rewelacyjna. My akurat jesteśmy z Wielkopolski, u nas kaczka, pyzy i modra kapusta to jest nasza kulinarna, powiedzmy, nasze dziedzictwo kulinarne. Mamy perliczkę, którą często zapominamy o niej, gdyż a jej mięso jest przepyszne, delikatne. Pierożki z perliczki, rosół z perliczki to jest coś, co jest po prostu rarytasem. Więc musimy zagłębić się trochę bardziej niż tylko kurczak. Są to produkty dostępne teraz w każdym markecie. Można znaleźć przepiórkę, można znaleźć kaczkę, można znaleźć indyka, nie tylko kurczak. Starajcie się, drodzy Państwo, szukać wszystkich innych pozycji z drobiu, gdyż naprawdę warto, bo ich walory smakowe są rewelacyjne.
Dla dzieci igraszki kulinarne, drób tradycyjnie i awangardowo w formie i barwie. Dla dorosłych drobiowe konkursy, degustacja dla wszystkich.
Jakieś kotlety de volaille smażone, pieczone.
A jeszcze resztki dla zwierząt także?
Zwierzęta dostają te lepsze części.
Dania degustacyjne zawsze są dla Państwa zbyt małe, ale my chcemy rozpalić tutaj Państwa apetyt właśnie na degustację mięsa drobiowego. Za gdzieś 14:15 chcielibyśmy, żeby Państwo mieli możliwość degustacji trzeciego dania w kolejności, a mianowicie mini burgerka drobiowego z mięsa indyczego, czyli indyk tutaj pojawia się po raz drugi. Proszę pamiętać, mięso indycze to źródło białka wysoko przyswajalnego, to źródło witamin, szczególnie z grupy B, minerałów, żelazo, cynk, magnez, fosfor, substancje naturalne, substancje przeciwutleniające, karnozyna, anseryna i jeszcze proszę nie zapomnieć o tryptofanie, tak?
Ja tylko uważam drób.
Wolę drób niż wieprzowinę.
I czego pan używa? Kurczaki czy gęsi pan woli?
Piersi z kurczaka najczęściej. Piersi z kurczaka, no.
I co pan robi z tych piersi?
Wszystko, wszystko można robić. Dzieci najbardziej lubią dewolaje schabowe z piersi z kurczaka.
Wielbicieli kurczaka w różnej postaci jest bardzo dużo. Jest to na pewno bardzo zdrowe białko, bardzo dietetyczne, pozbawione praktycznie cholesterolu, dlatego nie ma się co martwić tutaj o jakieś takie sytuacje, że nie wiem, będzie przegrywał z wieprzowiną. Poza tym jest to jedno z najtańszych mięs, trzeba powiedzieć. I tutaj jest chyba na ten czas bardzo ważna ta sytuacja.
Świętomięs Polski organizowany jest po raz 11.
Sponsorem programu jest Ogólnopolski Cech Rzeźników, Wędliniarzy, Kucharzy.